A jeszcze przed filmem dodam, że jak napiszecie słowo w komentarzu nowe D L C, to przypnę wam serduszko i wylosuję osobę, która pojawi się na początku filmu. Więc yy, piszcie i przepraszam ogólnie za to, że miałem tak blisko mikrofon, więc no. Subskrybujcie, łapkujcie w górę i no, zapraszam do oglądania. Witam was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Record i dzisiaj pokażę wam odcinek, jak zarobić sto tysięcy w dwie minuty i dwadzieścia cztery sekundy. Po prostu jedziemy stąd, przyjeżdżamy do tego na lotnisku, takiego ikonki zegara. Jedziemy tędy, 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 o tędy. I później tutaj pod koniec wjeżdżamy tutaj. O, jak, jak ma się motocykl, to można to zrobić. Jak nie ma się motocyklu, to to słabo, więc najlepiej pojechać, nie, lepiej tutaj, o, bezpieczniej. No pokażę wam na filmiku. Więc tak, E, od razu jedziemy. Więc tak, jedziemy tu. Motocyklem to o wiele łatwiej robić, ale pokażę to samochodem. Więc jedziemy tu, tutaj, tu. Dobrze jadę, dobrze, po prostu tekstury się w nich chyba nie wczytały. Dobra. Jest dobrze, na razie w trafika żadnego nie wjechałem, znaczy trafik we mnie nie żaden nie wjechał. Idziemy tu. O. Świnka. Dobra, jest git. Idziemy tędy. Pamiętacie te trafiki, one są najgorsze, bo zawsze znajdują się w miejscu nie takim, co trzeba. Jedziemy zgodnie z G P S-em tutaj. O. Idziemy. Uważaj się właśnie na takich ludzi z sesji. Najlepiej po prostu wyjdźcie z sesji albo y, zróbcie sesję dla zaproszonych, albo jakąś byle jaką sesję, tam gdzie żeby było jak najmniej ludzi. E, pokażę też sobie poradnik, jak zrobić taką prywatną sesję, to żeby żebyście byli tylko wy na sesji. Dobra, jest git. No nie jest git. No dobra, straciliśmy chyba cztery sekundy. No a może, może dam radę. Pokażę wam odcinek właśnie. Ach. Jak właśnie zrobić prywatną sesję. dwa kilometry w trzydzieści sekund, to zobaczymy. Więc tak, jedziemy tutaj, tu, tu. Ale motocyklem o wiele łatwiej, jak mówiłem. Choć w autem wpadacie w poślizgi, może jest szybszy, ale wpadacie w poślizgi. A na motocyklu możecie na jednym kole jeździ, jechać. To jest o wiele ułatwione, więc tak, idziemy tu, tu. Ja jadę zgodnie z G P S-em, bo nie mam motocykla.
Okej. Okej. Git. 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 Mam jeszcze dziesięć sekund. osiem. No nie, to auto na offroadzie się nie nadaje. No. Udało się. Właśnie taką, tak powinniście jeździć. E, i to zrobić, więc e, taki króciutki materiał. No myślę, że odcinek wam się spodobał. Takie sto tysięcy skromne, szybciutkie. E, no. Ja idę teraz zarobić na kolejne auto. Albo po prostu nagram poradnik ze singla, jak właśnie takie właśnie test tych aut. Więc na razie kupiłem te auto. I jeszcze takie drugie. Ja wam teraz pokażę. Powiem, które się opłaca. E, czyli tak. Legendary Motorsport. Kupiłem właśnie to auto. To jest bardzo dobre auto. Polecam każdemu. I jeszcze kupiłem to auto. To jest gówno auto. Nie polecam każdemu. Jest po prostu słabe. A te auto polecam każdemu, więc e, no ja będę się żegnał. Siema, elo, no, cześć.